Czytanie każdego dzieła. Na egzaminie maturalnym znajomość kontekstów jest nie tylko wymagana, ale i bardzo pomocna. W nauce o literaturze kontekst jest to zespół odniesień niezbędnych do zrozumienia jakiegoś dzieła literackiego. W zależności od szkoły metodologicznej kontekstem może być tradycja literacka albo zjawisko pozaliterackie. Zatem kontekst to jest inne dzieło lub zjawisko z jakiejś dziedziny kultury czy sztuki, do którego odwołuje się tekst. Bez znajomości kontekstu nie odczytamy sensu dzieła, nie zrozumiemy aluzji, czyli właśnie takiego nawiązania. Możemy wyróżnić dwie podstawowe funkcje kontekstu. Pierwsza pomaga zrozumieć sens dzieła, a więc służy interpretacji. Druga natomiast poszerza problematykę utworu, odsyła do świata poza utworem. Oczywiście różne nauki używają słowa kontekst właśnie po to, by zwrócić uwagę na zależności jednych zjawisk od innych, czy danego zdarzenia od splotu innych zdarzeń. Co może być kontekstem? Otóż kontekstem może być inny tekst literacki, może być historia, sztuka, filozofia, mogą być też inne teksty kultury, na przykład rzeźba, malarstwo, film, muzyka. Kontekst zdecydowanie ma wpływ na odbiór i interpretację dzieła literackiego. Odbiór to jest poznanie treści i struktury dzieła, natomiast interpretacja to jest doświadczenie badawcze, to jest rozumienie dzieła na różnych płaszczyznach. I według Janusza Sławińskiego to jest cały proces poznawania dzieła, w którym możemy wyróżnić dwa poziomy. Pierwszy to jest opis, analiza, interpretacja, natomiast drugi to jest wartościowanie, konkretyzacja, czyli doświadczenie czytelnicze. Trzeba pamiętać, że analiza, interpretacja utworu są traktowane łącznie w procesie pracy z tekstem. Nie oddziela się ich pod względem formalnym i z tego względu kompozycja wypowiedzi analizującej tekst nie może być dychotomiczna, czyli nie może być taka rozdzielona. Podczas analizowania utworu bardzo wyraźne są konteksty interpretacyjne, czyli kierunki badań, które pomagają zrozumieć tekst oraz kierunki interpretacji.
Zatem jak odczytywać konteksty? Otóż utwór literacki powstaje zwykle w wyniku różnych okoliczności, a więc czasem w związku z wydarzeniem w życiu artysty, czasem w wyniku jakiejś zewnętrznej inspiracji, a czasem jako polemika z czymś, czy kontynuacja czegoś. I pogłębiona interpretacja tekstu próbuje dotrzeć do tych ukrytych znaczeń wpisanych przez autora w dzieło. Zatem dokonajmy przeglądu najważniejszych em, takich kontekstów, y, które możemy wykorzystać w interpretacji. Na przykład kontekst artystyczny. To jest po prostu związek dzieła z innymi dziedzinami sztuki, takimi jak na przykład malarstwo, muzyka, rzeźba czy architektura. Kontekst biograficzny ma związek z życiem autora. To są czynniki, które wpłynęły na dane dzieło, dany utwór czy na życie autora. Kontekst filozoficzny to włączenie utworu do panujących w danym czasie poglądów filozoficznych. Kontekst filozoficzny pozwala dostrzec, w jakim zakresie utwory literackie służą poruszaniu zagadnień filozoficznych, czy w jakim zakresie wykorzystują na przykład filozofię epoki. Przecież każda epoka ma swoją filozofię. Kontekst historyczny to po prostu wydarzenia historyczne, które stanowią tło utworu. Kontekst historyczno-literacki odwołuje się do rozwoju cech pewnego typu utworów, prądów literackich, stylów w literaturze. Kontekst językowy skupia się na samym języku jako środku przekazu, na przykład na słownictwie, gramatyce, składni, strukturze czy stylistyce. Wykorzystywany jest na przykład w językoznawstwie i oznacza takie językowe otoczenie danego elementu, a więc y, słowa, wyrażenia czy zdania z bezpośredniego lub dalszego sąsiedztwa, takie, które mają oczywiście wpływ na zrozumienie i interpretację wypowiedzi. Kontekst literacki to związek interpretowanego dzieła z innymi utworami literackimi. Może się zdarzyć, że tego samego albo innego autora. Kontekst społeczny odzwierciedla stosunki społeczne, odzwierciedla obyczajowość epoki, w której utwór powstał. No i często dotyczy przemian ustrojowych czy przemian społecznych. Kontekst teoretyczno-literacki to przyporządkowanie utworów do istniejących gatunków literackich, do konkretnej odmiany gatunkowej. Jest to przypisanie utworu do określonego prądu literackiego czy określonej konwencji.
Kontekst religijny, no to po prostu nawiązania religijne. No, motyw religii występuje w literaturze od zawsze. Znajdujemy go w utworach ze wszystkich epok literackich, począwszy od starożytności aż do literatury współczesnej. Inspiracje wierzeniami ukazane są zarówno w prozie, jak i w poezji, no również w innych tekstach kultury. Kontekst estetyczny to jest odwołanie do zmysłowego postrzegania kategorii estetycznych. Te kategorie estetyczne to jakości emocjonalne, jakości formalne i jakości intelektualne, czyli ważne tutaj jest, jeśli chodzi o jakości emocjonalne, tragizm, komizm, groteska, wzniosłość, patos, jakości formalne, czyli piękno, brzydota, harmonia, czy intelektualne, wnikliwość, ironiczność. Kontekst macierzysty. No, czym jest kontekst macierzysty? Kontekst macierzysty to jest rodzaj kontekstu sytuacyjnego, całokształt uwarunkowań, które mają zasadniczy wpływ na sposób wykonania dzieła. I jest to rodzaj takiego podłoża historycznego dzieła sztuki, na które składają się między innymi sytuacja społeczna, polityczna czy kulturowa. Więc jest to odniesienie do rzeczywistości takiej pozaliterackiej, czasem do biografii autora, czy do gatunku, do tradycji, do konwencji. No, mamy jeszcze kilka innych kontekstów, na przykład kontekst plastyczny, czy muzyczny, czy, czy, czy filmowy, dziennikarski, teatralny. Wszystkie te konteksty wykorzystywane są w literaturze, w różnych sztukach, w różnych tekstach kultury. Podsumowując, zanim odczytamy taki kontekst, trzeba najpierw jakby rozpatrzyć istnienie wypowiedzi na poziomie samego tekstu, później na poziomie interakcji między wypowiedzią a najbliższym otoczeniem i w końcu uwzględnia się wszelkie warunki kulturowe mające wpływ na znaczenie wypowiedzi. Warto zwrócić uwagę na przykład na tytuł utworu, czy dedykację, jeśli jest, czy datę, miejsce powstania utworu. To są takie elementy, które mogą nieść wiedzę dotyczącą kontekstu, na przykład kontekstu historycznego. Warto zwracać uwagę na imiona, nazwiska, tytuły pojawiające się w utworze. One również mogą dostarczyć nam bardzo konkretnej wiedzy i odnieść nas do któregoś z kontekstów.
Odczytując konteksty, trzeba być bardzo precyzyjnym, bo pierwsze skojarzenie może być mylące. Na przykład mamy postać w tekście mitologiczną, ale mit jest tematem wielkiego dzieła, na przykład malarskiego. No i teraz pytanie, którego z tych tekstów dotyczy aluzja? Więc trzeba bardzo precyzyjnie przyjrzeć się temu nawiązaniu. No myślę, że najważniejsze są ćwiczenia. Trzeba ćwiczyć odgadywanie kontekstów. To jest trochę jak gra w skojarzenia. Jeśli nawiązania nie znamy, no to lepiej je sprawdzić. Jeśli poćwiczymy, to na pewno sobie z tym poradzimy. Żeby dobrze kojarzyć, trzeba orientować się w pewnych obszarach kultury. Twórcy najchętniej nawiązują oczywiście do antyku, do mitologii, również do Biblii, ale tych nawiązań może być bardzo dużo, bo jak ustaliliśmy, tych kontekstów również może być bardzo dużo, wobec czego warto je znać. Warto znać podstawowe konteksty, bo bez ich znajomości trudno będzie odczytać sens dzieła czy zrozumieć aluzję. A pamiętajmy, że ka- prawie każde dzieło literackie czy kulturowe zanurzone jest w oceanie kontekstów, które no, wiążą się z różnymi płaszczyznami. Ponadto odczytywanie kontekstu, rozszyfrowanie aluzji daje czytelnikowi bardzo dużo satysfakcji. No i dodatkowo jeszcze ta wiedza na maturze jest bardzo przydatna.